Dzień dobry, ja jestem Ajgor. Say my name. Ajgor. Powtórzcie jeszcze raz. Ajgor. Nawet ikonki się bujają. Tak więc ja już się przedstawiłem i zapraszam ciebie, ciebie, czekaj, wetchnę jeszcze bardziej paluchem ciebie na film Olka. Mówiłem już, że zapraszam? Zapraszam na film Olka. Masz wejść, oglądaj. A ja już będę leciał.
I teraz sam, sama odpowiedz sobie na pytanie, wolisz coś takiego,
Kiedy zadzwonisz, ty wiesz, i płakać na ramieniu o każdej porze nocy i dnia.
czy takiego? Dziękuję. Dobra, siemanko, cześć i czołem. Postanowiłem spiąć pupę i... pupę. Kto tak mówi? Dupsko, tak się mówi. I coś w końcu nagrać, bo zauważyłem, że ludzie robią coraz lepsze filmiki i będzie...
Będzie dobrze.
Będzie coraz ciężej. O, i coraz więcej ludzi właśnie takich małych się... Małych. Małych. Dzień dobry! W sensie, że coraz więcej ludzi zaczyna kręcić coś. Ogólnie coś. No, dobra. Zaszło mi światło, pewnie jest ciemniej. Dobra, nic. No to... Jakie mamy aktualności ze świata? Samolot pizło, nikt się nie chce przyznać. I w sumie to tyle. No. Olek, czemu ty tak brzydko mówisz? Czemu to jest straszna katastrofa? Czemu to tak... Czemu? Dobra, sorry, oczywiście, tak. Yy, przepraszam. Wiele ludzi zginęło, tak. Bardzo dużo ludzi zginęło. Dobrze, że żadnego Polaka tam nie było. Ale nie, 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 nie. W moim programie rozrywkowym nie będzie, kurde, takich przykrych spraw. Nie, nie będę mówił o takich smutnych rzeczach. Pierwsze, że się nie znam. Po drugie, że się nie, nie umiem się o takim czymś wypowiedzieć ładnie, składnie. No to po co? Więc troszkę o przyjemniejszych sprawach teraz. A mogłem oglądać wiadomości wczoraj. Mogłem. To bym, to bym, to bym coś chociaż wiedział. Bym coś mógł powiedzieć. Nie, po co? Dobra, więc tak. Yy, no, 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 no.
Jako że jestem dobroduszny, w linku znajdziecie parę linków. W opisie znajdziecie parę linków do bardzo, myślę, fajnych kanałów, które e, zaciekawiły mnie ostro, bo są ciekawe, to dlatego. Są ciekawe, śmieszne, a to się ceni. Na pewno to się ceni. Idę po łyżkę, czekajcie. Co ma wspólnego łyżka? Hmm. Jestem do góry nogami! Co ma wspólnego łyżka z jesienią? Jesienią. Uh! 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 Dobra, więc w sumie to na dzisiaj już by było tyle. E, psz, tak, wracam do vlogów. Tak się, bo włoski mi odrosły chyba troszkę i wracam do vlogów, bo <laughs> no. Dobra, na razie wiecie co robić. Nie będę nic mówił. Nara.